Nie wiem, jak to się, jak to się skończy. Moja najważniejsza przygoda z koniem będzie właśnie dzisiejszego dnia. Chyba najważniejsza, ponieważ ja tutaj byłam już raz. Ja w ogóle generalnie miałam różne zdanie o, o koniach. Generalnie dlatego, że zadawałam się z takimi ludźmi, którzy twierdzili, że koń jest nieprzewidywalny. A to, co jest nieprzewidywalne, to ja się tego boję. Bo ja nie wiem, jak, co z tym zrobić ewentualnie, gdy, gdyby było jakiekolwiek zagrożenie. Widzę, że jak jest koń dobrze ułożony i jak jest ktoś, kto y, siedzi tam w tej bryczce i jest też ułożony tak jak ja i wierzy w to, że, że po prostu jesteśmy zaprzyjaźnieni, koń i ja, że to jest tak, taki team, to wtedy nie ma się czego bać. Także piękne są te konie, a w ogóle chciałam powiedzieć, że jestem przeszczęśliwa, że tu jestem. W naszym życiu takim nieciekawym, szczególnie ostatnio, to to wydarzenie naprawdę to jest coś cudownego. I chciałam tutaj bardzo podziękować Andrzejowi Sałackiemu, że to zorganizował i że nas zaprosił tutaj z Bogdanem, mój partner. Boguś, odłóż tutaj tą komórkę, bo ja tutaj dostałam reprymendę od Kevina na, na odpoczynek, na...
Odpoczynek. Słucham, słucham, bo bardzo mądrze mówisz. Proszę.
Bardzo mądrze mówię, nie wiem, co się stało, nie? <laughs> Zapomniałam. Romku drogi, yy, tu teraz kamera na mnie, ja mam tutaj też, o, o. Jak wyglądam? Ślicznie. W ogóle ten pomysł genialny i zrobić to w takim miejscu unikalnym, magicznym, z tymi ludźmi, którzy są naprawdę, to są indywidualności, wyjąt-, tak wyjątkowi ludzie, którzy kochają konie, kochają być razem, świętować, bawić się, cieszyć, śpiewać, grać. I przede wszystkim, jeszcze raz powtarzam, być razem. I to jest najpiękniejsze w tym wszystkim.
Wielkie brawa, słuchajcie, wielkie brawa. Pani Urszula Dudziak i Bogusław Tłomiński.
Rewelacja, słuchajcie, chodźcie wszyscy i tutaj siadajcie ze mną razem. To przeżycie niesamowite, ale chciałam podziękować moim asystentom, czyli jeź-, przede wszystkim jeźdźcowi Bartkowi i mojemu kochanemu Bogusiowi. Czułam się przy nich bardzo bezpieczna i nasz konik Picasso słuchał nas jak pies trąby. Wspaniale, dziękuję bardzo i kocham was wszystkich.
Pięknie dziękujemy, to był wspaniały showmeński przejazd.